Mam na imię Barbara. Mam sześćdziesiąt dwa lata, mam dorosłą córkę. Całe życie pracowałam w handlu. Miałam duży kontakt z ludźmi, więc po jakimś czasie zaczęło mi go brakować i postanowiłam gdzieś zapisać się. Spotkałam koleżankę, rozmawiałam z nią na temat właśnie do Nereusza, bo ona chodziła tam cały czas. Opowiedziała mi, jak tam jest, więc postanowiłam się też zapisać. I zapisałam się. Bardzo się z tego cieszę, bardzo lubię tam chodzić. W Nereuszu też y, mamy spotkania, spotkania z niepełnosprawnymi. Bardzo lubimy się z nimi bawić. Ostatnio byliśmy na takim spotkaniu, gdzie żeśmy się prześlicznie bawili, tańczyliśmy, śpiewali. Naprawdę daje to i nam dobrą energię i, i oczywiście im również coś od siebie dajemy. W ten sposób im pomagamy. Oni się czują zaopiekowani, a my, my również, bo oni nam dają również sporo emocji bardzo pozytywnych. Spędzamy fajne chwile ze sobą, bo mam i bardzo dużo koleżanek. Na przykład ostatnio żeśmy miały zajęcia z florystką. Piękne żeśmy ułożyły ikebany, bukiety. Było po prostu cudownie. Chodzimy również do, do kina, wybieramy również się na wycieczki różnego rodzaju. No naprawdę jestem bardzo zadowolona. Daje mi to wiele radości i ładuje moje akumulatory na następne po prostu dni, żeby znów przyjść i cieszyć się z moimi koleżankami tym naszym wspólnym spotkaniem przy kawie.
Podaruj półtora procent podatku podopiecznym Nereusza. Zamienimy je w dobro.